W dzisiejszym filmie pokażę Ci najnowszą funkcję ChatGPT o nazwie Deep Research, czyli głębokie badanie. Pokażę Ci, dlaczego ta funkcja jest tak wyjątkowa, jakie daje praktyczne możliwości i czy warto w nią zainwestować. Zaczynamy. Funkcja Deep Research jest dostępna dla użytkowników płatnej wersji ChatGPT, a konkretnie wersji Pro, która aktualnie kosztuje $200 miesięcznie. Po zobaczeniu tego filmu będziesz w stanie ocenić, czy warto w nią zainwestować. Zanim pokażę Ci praktyczne przykłady wykorzystania tego systemu, chciałbym pokazać Ci jeszcze jeden wynik, który jest bardzo istotny. Modele sztucznej inteligencji są poddawane różnym testom, które mają sprawdzić ich możliwości. Jednym z bardzo wymagających, trudnych testów jest Humanity Last Exam, czyli test, który został przygotowany przez najlepszych ekspertów na świecie. Został stworzony z bardzo trudnych pytań, widzisz je tutaj aktualnie na ekranie i modele sztucznej inteligencji muszą na nie odpowiadać. Właśnie model Deep Research w tym teście uzyskał najlepszy wynik na świecie aktualnie, 26,6%, co pobija wszystko, co do tej pory było właśnie stworzone, w tym takie modele jak O1 czy też DeepSeek R1, o którym również było głośno, no po prostu pozamiatał konkurencję, mówiąc bardzo kolokwialnie. I teraz przejdźmy sobie do tego, czy te wyniki mają realne odzwierciedlenie w praktyce. Przechodzę do płatnej wersji ChatGPT i wpiszę takie polecenie. Wpisałem do czata polecenie przeprowadź szczegółowy audyt cyfrowej obecności marki NetGonet i tutaj są dalsze szczegóły. Analiza obecnej sytuacji, właśnie SEO, kwestie związane z konkurencją, czyli mamy tutaj szczegółowe opisanie całej sytuacji, aby system udzielił mi konkretnych informacji, jak wygląda moja marka w internecie i co mogę poprawić. Taki audyt można również zrobić w kontekście konkurencji czy też innych tematów. Pokażę Ci zaraz te przykłady. I tutaj bardzo ważny element, musisz uruchomić sobie zbadaj głęboko, tak zostało to przetłumaczone, i teraz wysłać taką wiadomość. I ile takich możemy researchy zrobić miesięcznie? W ramach płatnego abonamentu możesz wykonać 100 takich akcji, czyli wysłać 100 poleceń, które wykorzystają głębokie badanie. I teraz mamy dodatkowe informacje. System jeszcze nie korzysta z tej funkcji, ale prosi o doprecyzowanie, żeby mógł udzielić jak najlepszej odpowiedzi. I ja napiszę skrótowo coś takiego. Branża szkoleniowa, cel, wzrost konwersji. Bardzo skrótowo, mógłbyś oczywiście rozpisać to bardzo, bardzo szczegółowo. System rozpoczął badanie i jak to wygląda? Na podstawie informacji z internetu system robi kompilację i przedstawi nam rozbudowane wnioski i możemy podejrzeć sobie, jak wygląda właśnie ten element, czyli tutaj system zbiera właśnie różne źródła, pokazuje swoje aktywności i pokazuje różne elementy związane z moją marką.
Takie badanie trwa od 5 do 30 minut, dlatego w tym czasie pokażę Ci inne przykłady, które już wykonałem wcześniej, na podstawie których będziesz mógł się zainspirować i zobaczyć możliwości tego systemu. Zacznijmy sobie od analizy konkurencji. Załóżmy, że chcesz wydać jakiś nowy produkt, stworzyć firmę, no i chcesz zobaczyć, co już się znajduje na rynku. Ja właśnie tworzę nowy produkt cyfrowy na temat narzędzia Notion, czyli będzie to mini kurs wraz z szablonem, który będziesz mógł wykorzystać do swoich zadań i chcę zobaczyć, jak wygląda konkurencja na zagranicznym rynku. I tutaj mamy właśnie nasze podsumowanie. W tym wypadku jest po angielsku, ale oczywiście możesz wybrać dowolny język, jakim się posługujesz. I tutaj mamy akurat 5 konkurentów z branży kursów online i właśnie z branży, która mnie interesuje. To, co chcę Ci pokazać, to objętość tego raportu. Cały czas scrolluję, a tutaj mamy konkretne informacje. Każdy konkurent został przeanalizowany pod kątem właśnie strategii cenowej, marketingu, czy też właśnie opinii w internecie. Na podstawie tych wszystkich informacji możemy wyciągnąć wnioski, które będą nam pomocne w rozwoju naszego projektu. Mamy tutaj zalety i wady danego produktu, czy też negatywne, pozytywne opinie. A na samym końcu podsumowanie w tabeli, które możemy wykorzystać do dalszej analizy. Jest to niesamowite narzędzie i naprawdę wykonanie takiego researchu ręcznie zajęłoby mi mnóstwo czasu. Nawet jeśli korzystałbym z innych narzędzi, to tutaj już widzę ogromną oszczędność, ponieważ mamy taką kompilację różnych źródeł i przedstawienie pięknych wniosków. Oczywiście mógłbym to osiągnąć przy pomocy ChatGPT, takiego zwyczajnego, ale zajęłoby mi to znacznie więcej czasu. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Mamy pomysł na startup. Przeanalizowałeś konkurencję, być może chcesz zacząć właśnie nową firmę, chcesz zmienić pracę. No i tutaj właśnie napisałem prompt, żeby czat na podstawie aktualnych trendów i sytuacji na zagranicznym rynku wygenerował mi 30 pomysłów na startup technologiczny i co właśnie bardzo dokładnie zrobił. Takie myślenie, taki research zajął mu 7 minut i mamy 30 konkretnych przykładów na startup. Jeśli chcesz zacząć zarabiać pieniądze w internecie, jeśli chcesz zmienić pracę, znaleźć jakąś umiejętność, która pozwoli Ci szybko zarobić pieniądze, możesz wykorzystać czat, żeby dał Ci różne pomysły i konkretny plan działania. Nie wierzę w takie kursy, poradniki, jak zarobić w tydzień nie wiadomo jakie ilości pieniędzy. Wszystko wymaga czasu, nauki i rozwoju, dlatego daj sobie czas.
Stwórz sobie plan z czatem i szukaj szkoleń, rozwijaj się w danym temacie, na przykład w temacie sztucznej inteligencji. W tym rozwoju, zarówno właśnie jeśli dopiero zaczynasz, czy też masz już biznes, pomoże Ci zestaw narzędzi, które dla Ciebie przygotowałem. Możesz go pobrać ze strony, link znajdziesz w opisie tego filmu. Znajdziesz tam narzędzia, z których korzystam do usprawniania mojej pracy oraz dodatkowe bonusy. Pobierając materiały, zapiszesz się również do mojego newslettera, w którym przekazuję praktyczne informacje ze świata sztucznej inteligencji, abyś mógł być na bieżąco i miał pewność, że nic ważnego Cię nie omija. Przejdźmy do kolejnego pomysłu. Mamy pomysł na startup, a może pomysł na produkt. I tutaj pokażę Ci prompt, który jest właśnie stworzony, żeby dał mi różne pomysły na właśnie nowe szkolenie online. W tym wypadku zadałem takie polecenie, żeby system zbadał zagraniczne fora i strony internetowe dotyczące sztucznej inteligencji w kontekście przedsiębiorców i freelancerów. Na tej podstawie stworzył dla mnie pomysły na mini produkty. I tutaj takie same polecenie wpisałem w modelu O3 Mini High, czyli w takim modelu, który jest dostępny w wersji za $20 miesięcznie i otrzymałem taką odpowiedź. Mamy tutaj właśnie kilka ciekawych pomysłów i odpowiedź się kończy. Dokładnie to samo polecenie wpisałem, wykorzystując właśnie funkcję Deep Research i mamy tutaj odpowiedź z zupełnie innej skali. Mamy przeanalizowane dogłębne właśnie pomysły. System zbadał różne źródła i dał nam konkretne odpowiedzi wraz z cytatami z różnych właśnie forów i źródeł internetowych. Jest tu znacznie, znacznie więcej tego typu narzędzi. Mamy Reddita, mamy różne fora i możemy sobie to przejrzeć i na tej podstawie wyciągnąć znacznie lepsze wnioski i podjąć lepszą decyzję, co często jest w biznesie czy też w pracy na wagę złota. No i widzisz, sama objętość tego materiału jest znacznie, znacznie większa i mamy podane konkretne źródła, z których możemy po prostu wyciągnąć te informacje, zweryfikować je, co również jest bardzo istotne w przypadku właśnie biznesu czy też pracy naukowej, ponieważ zawsze musimy wiedzieć, czy te informacje nie są zmyślone, a musisz wiedzieć, że takie rzeczy jak nieprawdziwe informacje bardzo często zdarzają się w systemach, które generują właśnie treści, więc musisz to weryfikować. Wybór produktu. To jest kolejny właśnie taki case, który dla Ciebie mam. Często stoimy przed wyborem w naszym normalnym świecie, jaki aparat wybrać, jaki samochód kupić, jaki je wybrać, jakąkolwiek rzecz, którą chcemy. No, otaczają nas miliony możliwości i często poświęcamy, przynajmniej ja tak robię, mnóstwo czasu na to, żeby znaleźć ten wymarzony produkt, który spełni nasze oczekiwania i będzie dodatkowo w dobrej cenie. No i tutaj system bardzo dobrze sobie z tym poradził, ponieważ poprosiłem, żeby znalazł dla mnie kamerę sportową w różnych budżetach i właśnie po wpisaniu takiego polecenia znowu mamy doprecyzowanie, czyli system prosi nas o to, żeby doprecyzować nasze potrzeby.
I po doprecyzowaniu mamy wynik. W tym wypadku poszukiwania trwały 9 minut, 33 źródła i mamy nasze propozycje na kamerę sportową od 300 do 500 zł, od 500 do 1000 zł z uzasadnieniem i możemy sobie zobaczyć podsumowanie w formie tabeli. Bardzo przydatna funkcja, która pozwala na szybkie porównanie różnych produktów pomiędzy sobą i podjęcie decyzji. Mamy również tutaj linki, które prowadzą bezpośrednio do produktów. Napisałem, żeby znalazł produkty w najlepszej cenie, więc w tym wypadku system wybrał porównywarkę Ceneo, która daje nam wiele ofert. Kolejny przykład. Planowanie podróży i wakacji. To jest ciekawy case, ponieważ każdy z nas potrzebuje odpoczynku, ale często planowanie wakacji zmienia się w kolejne wyzwanie, no bo gdzie pojechać, do jakiego hotelu, jak tam dojechać. Jeśli nie kupujemy wycieczek zorganizowanych i chcemy pojechać na własną rękę, to to jest naprawdę duże wyzwanie logistyczne. Osobiście myślę, żeby zacząć podróżować i robić sobie takie małe wycieczki do ciekawych miejsc. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie, ale mogę już przynajmniej zaplanować to, do czego dążę. I czat jest w tym bardzo, bardzo dobry. Pisałem tutaj konkretne miejsce, do którego chcę pojechać. Pisałem wymagania, czyli kiedy, z jakiego lotniska chcę wylecieć, jakie ma być zakwaterowanie, jaki transport, warianty, czyli ma być tutaj wariant ekonomiczny i standardowy. Po 11 minutach i przeszukaniu 26 źródeł system przygotował mi plan trzydniowej wycieczki. Te czasy oczekiwania tak naprawdę nie mają znaczenia, ponieważ możesz sobie odpalić 10 takich wyszukiwań, poczekać, aż się wykonają i po prostu przeglądać je po kolei, a w tym czasie możesz robić zupełnie coś innego. No i tutaj mamy wariant budżetowy. Mamy rozpisane konkretne godziny, co się ma wydarzyć. Następnie po tym planie, dzień pierwszy, drugi, trzeci, jest to bardzo szczegółowo rozpisane. Następnie mamy podsumowanie oraz rekomendowane miejsca do nagrania wideoblogu. Jeśli tam pojadę, no to na pewno zobaczysz wideoblog z tego miejsca. I mamy dwa warianty i co mnie interesuje? Interesuje mnie również cena, no bo wiadomo, że nie podróżujemy za darmo i mamy opcję szacunkowy budżet wyjazdu wraz z linkami do konkretnych miejsc, w którym możemy sobie sprawdzić te ceny. No i w takim wariancie budżetowym system ocenił, że taka wycieczka trzydniowa koszt będzie wynosił około 3000 zł za osobę, a w wariancie takiego standardowego pobytu, no to mamy około 4000 zł za osobę. Jeśli pracujecie w turystyce i znacie się na cenach, no to będę bardzo wdzięczny, jeśli napiszecie, czy te wyliczenia są prawidłowe i czy faktycznie jest to realna kwota, za którą można pojechać w takie miejsce.
No i mamy właśnie nasze podsumowanie. I co teraz? Załóżmy, że system nie dał Ci tego, czego potrzebowałeś, albo potrzebujesz więcej informacji. Wtedy możesz albo porozmawiać z czatem, właśnie korzystając z tych klasycznych modeli, albo znowu wykorzystać zbadaj głęboko i właśnie kolejny raz doprecyzować pewne informacje, których potrzebujesz, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo przydatne narzędzie. Wróćmy sobie do mojego ostatniego badania, które pokazałem Ci na początku filmu. Zanim pokażę Ci ostatni przykład, chciałbym Ci przypomnieć, że możesz dołączyć do moich szkoleń online i produktów cyfrowych, które pomogą Ci w praktyce wykorzystać technologię sztucznej inteligencji i nie tylko do tego, żeby usprawniać Twoją codzienną pracę i biznes. Wszystkie dostępne szkolenia znajdziesz na mojej stronie, link znajduje się w opisie. Przejdźmy do ostatniego przykładu, który pokazałem Ci na samym początku filmu, czyli do analizy całej marki. Zadanie polegało na tym, żeby system przygotował szczegółowy audyt cyfrowej obecności mojej marki w internecie. No i tutaj to polecenie było dość rozbudowane i z racji tego właśnie, że było tu tyle informacji do sprawdzenia, system myślał nieco dłużej, 16 minut. I mamy podsumowanie, czyli mamy właśnie, czy marka jest spójna, jakie ma kanały, jaka jest obecna sytuacja. No i z tego, co tak właśnie widzę, wszystko się zgadza. Najbardziej interesuje mnie punkt 7, czyli rekomendacje i plan działania, i system według mojej prośby stworzył plan 30-dniowy, 90-dniowy oraz roczny, czyli mamy tutaj różne perspektywy czasowe. NetGonet Master Club, szkolenia korporacyjne, kursy anglojęzyczne, czyli mamy tutaj ekspansję na różne rynki, bardzo ciekawe pomysły. No, powiem Wam, że będę to na pewno czytał i zaraz powiem Ci, ile tych znaków tutaj system wygenerował, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, jaka jest objętość tego materiału. Skopiowałem sobie taki raport do Worda i uwaga, on zajmuje 48 stron A4. Mamy tutaj prawie 18 tysięcy wyrazów. I mam kilku znajomych właśnie w firmach, które zajmują się audytami, strategiami i takie audyty naprawdę kosztują mnóstwo pieniędzy. Oczywiście nie są tak dobrze przygotowane jak przez ekspertów, ale na potrzeby właśnie mniejszych przedsiębiorców są w zupełności wystarczające. Jeśli jesteś sprzedawcą, możesz wykorzystać ten system do tego, żeby na przykład przeanalizować strukturę firmy, żeby rozpisać pracowników, stanowiska, znaleźć właśnie odpowiednie osoby, z którymi możesz się skontaktować. No jeśli te dane są publicznie dostępne, to jest szansa na to, że otrzymasz pełny raport. Kolejny przykład, który znalazłem w internecie, to stworzenie swojego drzewa genealogicznego i system podobno właśnie przeszukuje różne archiwa, informacje w internecie i dociera często do ciekawych wniosków. Oczywiście Pewne rzeczy trzeba sobie zweryfikować lub potraktować z przymrużeniem oka, ale myślę, że ten system jest genialny, jeśli pracujesz na zaawansowanych informacjach, pracujesz w edukacji, analizujesz dane finansowe czy też marketingowe. No, myślę, że tutaj jest to bardzo pomocne. Dla osób, które mają mniejsze potrzeby, ta wersja właśnie tańsza za $20 w zupełności wystarcza. Ja aktualnie z niej korzystam. Ten system, myślę, będę kupował okazjonalnie w ramach jakichś większych akcji, gdy będę potrzebował większej analizy danych, przeanalizowania konkurencji, stworzenia nowego produktu. Wtedy jest to bardzo, bardzo przydatne. Ale dobra wiadomość jest taka, że OpenAI ogłosiło, że część tych możliwości będzie dostępna w niższych planach. Niestety nie wiadomo jeszcze, kiedy to się wydarzy, ale czeka nas kolejna rewolucja technologiczna. Napisz w komentarzu, czy na podstawie tego, co zobaczyłeś, ten system jest dla Ciebie wart takich pieniędzy, $200 miesięcznie. Możesz oczywiście sobie anulować taką płatność, ale jestem bardzo ciekawy Twojej opinii, czy widzisz przyszłość w tym rozwiązaniu. Dla mnie jest to bardzo ciekawe. No, ta cena mogłaby być niższa, ale jeśli jesteś ekspertem, to myślę, że system może Ci się szybko zwrócić. Jeśli znasz kogoś, kto powinien zobaczyć ten film, to koniecznie udostępnij go dalej. A teraz zapraszam Cię do kolejnych materiałów, w których wspólnie będziemy odkrywać możliwości technologii w naszym codziennym życiu. Dziękuję Ci za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam, Krzysztof Gonet.